Halo, halo Mietku, halo, halo Franku, dzień dobry. Ostatnio ogarnialiśmy Budapeszt, teraz czas na Berlin. Tylko zerknijmy sobie na zadania. 1000 pasażerów, używając maksymalnie jednej lokomotywy. Ok, czyli nie dobieramy kolejnych lokomotyw i trzeba robić troszkę mniejsze linie. A statystyki? No, tak naprawdę jak już się dobije do 500, do 600, to już będzie dobrze. Także no, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zatem start. Na początek pierwsza rzecz. Aha, ok. Robimy połączenie i oczywiście przyspieszamy czas, bo ta gra jednak jest lepsza, kiedy jest szybsza. No okej, tutaj sobie poszerzamy jeszcze. Zaraz zobaczymy, gdzie się nam pojawi kolejna stacja. Nie więcej niż jedna lokomotywa na linii. No myślę, że może nam się to udać. Okej, a tu sobie zrobimy coś takiego. Sobie jeździ. Mamy jeszcze jedną linię, zaraz będziemy sobie dodawać, szaleć, kombinować. Okej, i tutaj jakbyśmy ją puścili, a jakbyśmy to zlikwidowali, puścili sobie tutaj. Pyk, pyk. Pięknie, a tą tu poszerzymy. Aha, tylko czy tak mi się podoba? No bo teraz ci z zielonego muszą się tam przesiadać, co mi się nie do końca podoba, to sobie tak zrobię. O. I mamy wspaniałą drugą linię, tylko ona mogłaby iść tak. Lokomotywa i myślę, że linia. Myślę, że opcja, żeby posiadać więcej linii tutaj ma sens. Myślę, że tą zieloną moglibyśmy akurat tutaj zlikwidować. Ok, ale tu sobie przedłużymy. Aha, ładnie jeżdżą, ładnie. Myślę, że tą czerwoną nawet będzie można jakoś troszkę uprościć, bo patrzcie, tutaj się akurat nic nie zabierze. Ok, zielona tu, ale czerwoną też tu puścimy. Jak coś ma jechać na kwadracik, niech jedzie. Dobra, tutaj, aha, patrzcie, tutaj już mamy problem z mostem. W związku z tym zlikwidujemy to, puścimy most tutaj. Aha, bo tutaj mamy most. Ok, ta stacja się zmieniła. No dobra, rzeczywiście to się robi trochę problematyczne. Aha, no to możemy tutaj podłączyć, ale mamy kolejną linię. I zaraz będzie niedziela i dobrze by się przydało, żeby był jakiś most, to byśmy mogli sobie jakoś sprytniej tutaj te linie Połączyć na przykład z tej strony albo z innej. No zobaczymy. Już się niedziela kończy i zobaczymy. Ok, jest lokomotywa i jest tunel. Doskonale. Zatem na chwilkę zatrzymam i pomyślmy, jak byśmy to chcieli zrobić. Ja bym chciał, żeby te linie, żeby ta, ta i ta były połączone, ale w którą stronę byśmy je połączyli dalej? Myślę, że dotąd i dotąd. Ha, bo tutaj jest zielone. Nie tu, tylko tu puścimy. O, że pojedziemy tu i tu. Okej, no ta żółta jest ciutkę bez sensu, więc możemy pomyśleć, jak my ją inaczej zorganizujemy, ale chętnie bym puścił tutaj coś takiego. Aha, nie mam kolejnego mostu. Tu możemy puścić tunelu. Nie mam kolejnego tunelu. Aj, no dobra, poczekamy na kolejny tunel, może się jakiś zjawi. To sobie utniemy, a tu puścimy linię. Aha, nie puścimy linii, więc jeszcze poczekajmy, co się nam tutaj pojawi w niedzielę. Tu się robi tłoczno, tu się robi tłoczno. Ok, jest lokomotywa i jest nowa linia. Dobra, więc teraz musimy pomyśleć. Stąd mamy gwiazdkę i trójkąt, czyli oni chcą dotąd dojechać, więc dobra opcja wydaje się. Co ja nie wziąłem? A, nie wziąłem tunelu, patrzcie, mea culpa. To okej, to w takim razie to sobie zatrzymamy, a to puścimy sobie w taki sposób. Niech tutaj coś jeździ i zabiera stamtąd. I czerwona już jest dość długa, bo i tu, i tu jest kwadrat blisko, więc żadne nie da nam wartości, ale myślę, że możemy zlikwidować żółtą i puścić ją na przykład tutaj. O! Tak sobie pojedzie. Pięknie. Tak się zastanawiam jeszcze, czy jest jakieś miejsce, które jest kluczowe. Tutaj jest dość duży ruch, ale już je zabiorą. Aha, na tej zielonej raczej nie ma dużego ruchu, więc tutaj dorzucę. Stąd by się przydało, żeby coś tam zabrali na górę. No, zobaczymy, czy się uda. Ok, no ten jak będzie wracał, to zabierze. Tutaj jakby jeździ tych linii przez ten przystanek. Tu coś jeździ, tu coś jeździ, tu jest trójkąt i tu jest trójkąt. Aha, to spróbujmy tak to zrobić. Że to wtedy... Okej.
Ta tutaj jest trochę przytkana, ale mamy 400 ludzi i pytanie, czy nam się to uda załatwić bez kolejnej lokomotywy. Myślę, że może nam się nie udać. No, niestety. Niestety jedno zadanie nie udało się wykonać, więc w takim razie dobieram od razu to i dorzucam to, niech zabiera. I gdzie dorzucimy jeszcze jedną lokomotywę? Ewidentnie tutaj. Niech jeździ, niech tego będzie tutaj trochę więcej. I tu jeszcze coś ma dojechać. Ojej, ja myślę, że tę zieloną trzeba by troszkę skrócić, bo ją przedłużymy tutaj. Nie, to mi się nie podoba. To już wolę tego to puścić tak. O! Żeby nawet tak przepuścić, tak? No bo na tej brązowej nie ma jakiegoś dużego ruchu. Okej, to lepiej ją przepuszczę tam niż tu. Tu się no tam się robi tłoczno. Nie mam nowych lokomotyw. Tylko 400 ludzi. No nie jest dużo. Ten zdąży tu dojechać i on zabierze jednak sporo tamtego kwadratu, ale myślę, że tutaj nowa linia. Jak będę miał nową linię, to ewidentnie ją tutaj trzeba wrzucić, żeby przerzucała po prostu przez most. Może nawet zrobimy tak, żeby sobie to skrócić, to podpiąć tutaj, a ta niech jeździ tu. Tak, niech będzie krótsza troszkę. Tutaj na czerwonej w ogóle nie ma dużego ruchu, więc może sobie podjechać dalej. Nie widzę z tym problemu. Tutaj ta żółta z kolei jest duża, no ale jeszcze ją mogę wydłużyć. Tutaj jest tłok. Tutaj też nie ma pusto. Ewidentnie wychodzi na to, że dobrze by było jak jejku, 500 ludzi. Ok, jest nowa lokomotywa i jest nowy wagon. Dobra, czyli w takim razie gdzie my to pomieścimy? Lokomotywę bym dał tu. A tak myślę, gdzie bym wagon dorzucił. Jeszcze zobaczmy, gdzie się przepełnia. Tam sobie radzą. Tam jedzie. No to jest tu już nieduża linia, więc oni tutaj będą raczej sobie zabierać. Nie powinno być tego problemu. Chociaż mogą sobie nie radzić. Patrzcie, tu jest jednak duży ruch. Spróbujmy dorzucić jeszcze tu wagon. Niech oni, bo tu wkładają, wyciągają, przekładają. A tu jest jednak duży ruch. Być może warto by do tego podejść jeszcze w inny sposób. Tutaj z kolei ta czerwona jest trochę za długa i oni sobie tu nie radzą, więc myślę, że trzeba by im coś tu wrzucić.
Okej, bo tam jest pełno, więc myślę, że ja bym chciał to podpiąć tutaj. Żeby oni stąd zabrali tak dużo jak się da. Tą brązową wydłużamy. Ale z kolei tutaj się robi ciasno. Ale stąd zabrałem tylko lokomotywę, wagon, więc nie powinno być aż tak źle. Ci tutaj wcale nie muszą tutaj dojeżdżać. Mogą nawet tu dojechać, też to będzie wystarczająco. Tutaj już nie ma sensu, żeby jechali, skoro tu krąży ta. Tutaj się robi tłoczno, ale czy zabiorą? Mogą nie zabrać. Myślę, że musimy tu dorzucić wagon. Pytanie, kiedy on się opróżni. Ok. Ci zabrali. Tutaj ok. Jest lokomotywa i jest wagon. Dobra. Czyli w takim razie dorzucamy lokomotywę i dorzucamy wagon. Tutaj jest niesamowicie. A jednak patrzcie. No okej, było chwila cięcia, ale myślę, ojejku, tutaj patrzcie, stop, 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 stop. Co tu się dzieje? Ten mi coś może zabrać. A tu jest jakaś lokomotywa, która by się ewidentnie tu zmieściła. I czy coś możemy do niej dorzucić jeszcze, czy gdzieś jest za dużo wagonów? O, to jeszcze możemy tutaj podpiąć. Niech jadą dwie. Ok, i zabiorą, zabiorą. Trochę po chamsku, ale zabrane. No już tu jesteśmy na granicy, zaraz to wszystko się skończy. Tu już mi brakuje czasu. Ok, czyli ci podjadą dotąd, ta stąd zniknie, ta pojedzie tu. Tą wydłużymy, tą wydłużymy, tą wydłużymy i tu już będzie koniec. Czy wy to widzicie, że tu już będzie koniec? I z tym już nic nie będziemy w stanie zrobić, chyba że jeszcze w ostatniej sekundzie zabierzemy. No niestety nie, ale z 860 nie jest źle. Myślę, że jeszcze sobie szybko zerkniemy na statystyki. Tu ładnie. No tutaj do pewnego momentu było naprawdę dobrze. Populacja, liczba stacji, długość torów. Okej, liczba przesiadek. O, no tutaj coś znowu zrobiłem, że jakoś spadło drastycznie, co jest spoko i też odległość spadła, więc to było dobre jakieś podłączenie. Aha, no dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze, także dziękuję Wam ślicznie, do zobaczenia, do następnego razu, do usłyszenia, cześć.